Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z różnicy w drzewie genealogicznym. Jak dobrze wiecie, ostatnio dosyć dużo podróżowaliśmy, straciliśmy praktycznie wszystkie pieniądze z tego co widzicie na um, wykupienie tej rakiety, że tak powiem. I niestety okazało się, że żeby zbudować tą naszą rakietę potrzebujemy kolejne pieniądze, także myślę, że to chyba zostawimy sobie na razie w odstawkę, że tak powiem. Zobaczmy w ogóle, co u naszego sima słychać. W zasadzie to zaczynamy tak, jak zakończyliśmy ostatnim razem. Tak, tutaj jest nasz Mark. Tak troszeczkę on chyba sobie przybrał, czy mi się wydaje? Nie, nie wiem. Dobra, nieważne, nieważne, jak tutaj u ciebie ogarnianie, w ogóle puszczę ci yy, żyćko. I tak, nie będziemy tutaj szczepić. Widzę, że nie mamy nic do zbierania. Póki co, tutaj jest w porządku, tutaj jest w porządku. No, nasze pieniążki tutaj graniczą z cudem. Tutaj weź, um, poproś o załatwienie swoją psinkę.
Kanosoy Sneak.
Powiem wam, kochani, że pogoda nas ani trochę nie rozpieszcza tutaj w tym Brindleton Bay i ja jestem po prostu załamana. Mamy lato. Jest gorąco z tego, co widać, tak? Jest cieplutko i jakby... O! Chcę przyjść do ciebie na chwilę. A dobra, chodź, chodź. Ciekawe, co tatuś naszej wybranki tutaj od nas oczekuje, co, czego od nas chce. Zobaczymy. A ten, patrzcie, jak sobie skaka. Tak sobie chwa, <laughs> chwa. Tak sobie skaka tutaj, skacze.
Ah.
Ale niech skacze, nie skacze. Raczej tutaj nasz Mark nie ma nic przeciwko temu. Ojejku, ty też jesteś y, przestraszony. Spróbuj pocieszyć. Chodź, chodź. Zajmij się tutaj teściem twoim, swoim przyszłym. Nie chcemy z tobą rozmawiać, bo ty to tam, no.
Yummy.
O matulo, co to taki, no? O, Kenzo chyba...
Go.
Ojoj, co tu się dzieje? Co tu się narabia? Chodź, wejdź tutaj.
Yatzel.
No.
Yakinarb. Ah.
Jejku, no chodź tu, no. Co to, to co, idziesz z tej strony, tak? Rozumiem. No dobrze, ale co ty, co ty będziesz robił? Co ci nie pasuje? Co ci przeszkadza? Ty nam śmieci idziesz wyrzucić? Wcale nie było aż tak pełno. Co ty nas kontrolujesz? Ty nas sprawdzasz? Rany koguta. Powiem wam, że no, yy, Marka Wybranka ma tatę takiego, no nie wiem jak to ująć. Dajcie znać, co wy myślicie o tym zachowaniu tutaj, bo ja sama nie do końca wiem, a Mark tutaj chciałby z nim porozmawiać. No może on teraz y, jakby złe wrażenie zrobić na swoim przyszłym teściu, ponieważ no nie mamy na rachunki.
Nie, nie stać nas na rachunki, na opłatę rachunków, niestety.
Abuwabna, huh?
Także chodź tutaj, yy, narzekaj na rachunki, że właśnie są takie dosyć duże, ale że oczywiście sobie poradzisz, tak? Bo ty jesteś mega super ogrodnikiem, chcesz być przynajmniej taki.
Ugh. Elfine Moopsta.
Także, o, widzicie, już plusiki idą, już idą plusiki, poplotkujcie, opowiedz mu swój plan, bo wiecie, mimo wszystko tutaj tata
Kanoi. Yarba. Offnum Yoyim. Uh, Dipsiglado.
Yibs.
mm, naszej ukochanej jakby nie ma nic
Falpin Zitorib.
Oh, Prita.
przeciwko tej relacji.
Kafai.
Rozmawiaj o ciepłej pogodzie, że fajnie by było, gdyby w końcu przestało padać, ponieważ
Buna. Wibis.
Radish.
wtedy też z roślinnością byłoby tu o wiele, wiele łatwiej.
Hepsoturin. Hifatala. Vang.
Porozmawiaj o burzy z piorunami, że jak długo to tak może trwać. Nasze roślinki, jak tutaj u was wygląda, no tak powiem wam, nieciekawie na chwilę obecną, no nieciekawie, ale no dobrze, pogadaj z nim, opowiedz o, o swoich zainteresowaniach właśnie, że macie je wspólne i z nim, zarówno jak z jego żoną oraz to najważniejsze właśnie z Eleną.
Philbot. Ah, Conqueroo. Alfonsa.
Zapytaj się go, jak minął mu dzień, czy, czy jest
Rita. Guap Tebow.
Hep Corfu.
ogólnie, wiecie, wszystko w porządku, bo jakby nie wiem, czy wiecie, ale tutaj nasz Mirek stara się wyremontować dom, a chciał to jakby zrobić, zanim jeszcze jego córka się wyprowadzi, ale chyba niestety nie da sobie rady.
Vibahana. Siragua Penarp. Rizaquabe. Vilpa Brehe. Kibaru Benu.
Wiecie, Mark mu się przyznał,
Alark.
Uh, Samso.
zdradził, ponieważ już chciałby go poprosić po prostu o rękę
Gableep.
Septo. Tachatuni.
córy, co Mirek podejrzewa to.
Viba Deso Fanjip Kamaya.
No i postanowił, że chyba wypadałoby zacząć zbierać na wesele, tak, na ślub.
Mobin? Shalbo.
Chociaż tutaj Mark jakby zapewnia swojego tutaj teścia przyszłego, że nie, absolutnie, nie, nie będą tutaj jakby w żaden sposób wspierać, wiecie, ich ślubu, ponieważ tu Mark chce się wziąć w garść, to on chce wszystko zorganizować
Arlene Yaris. Simse Charib.
Shimagra Gorbane.
i też ze względu na to, że jakby on wie już o tym, tak, że Elena, jakby ona nie chce hucznego wesela, ona chce po prostu takie ciche,
Wispa Lathan. Adunda. Wallakoi. Gorsha Tamar. Kisnoi Waxwin. Stavo. Zamona Ser. Adunda.
wiecie, o co chodzi, tak tylko razem,
Wallakoi. Gorsha Tamar.
Shabini Jabit.
sami, nawet bez rodziców, także tutaj tak no troszeczkę średnio.
Chirp System. Shema Corbett.
I właśnie on mówi o tym e, Mirkowi tutaj.
Oka Free Meshka Pipsan.
No ale widzicie, no Mirek chyba jest takim bardzo zrozumiałym simem,
Rugi Payun. <laughs>
Burkett.
Oh.
także nie powinien
Come
New Beam.
mieć nic jakby przeciwko
Ifla.
Hanuf.
e, temu wszystkiemu.
Arbovinia Quar. Japan.
Meebs.
Mm, także chyba, chyba jest
Alta.
Klana.
Oh, Bashar.
jak najbardziej tutaj w porządku.
Clark.
Lerna.
Nasza psinka co, boi się burzy. I patrzcie, kto tutaj przyszedł. Oj, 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 zaproś do środka, niech sobie twoja luba tutaj tak nie moknie.
Sharp.
Patrzcie, no cała rodzinka się zbiera, nie?
Floating.
Ojoj, jaka bidulka, jaka bidulka. Opowiedz śmieszną historię, no, troszeczkę zmokła. Nie da się ukryć.
Panerv Lazamba.
No ale cóż zrobić, no przyszła w burzy taki kawał drogi do swojego lubego, choć to on powinien za nią biegać, a nie jakby ona za nim.
Enzinuk. Kasana. Whispers. Karnamu. Elfris Yambara. Nana.
No ale jak już tak jest, jak już tak, wiecie, Dobrze im za sobą, no to faktycznie kobieta też czasem musi się postarać, no nie ukrywajmy, nie ukrywajmy, tak też musi
Tanani. Lamajum Kaba. Yabana Buching. Would Merkin Panofa. Nips.
Flazzle Pelka.
być. Także wszystko myślę w
Skamaj.
Ah, Bayumi.
porządku tutaj, jak dobrze widzicie, no, dom jeszcze za wiele się tutaj nam nie zmieniło, troszeczkę coś mi tutaj przez tą burzę przycina, także ja w ogóle się zastanawiam, czy ich domu jakby, wiecie, <laughs> jego i Eleny nie przenieść do innego miasta, bo jednak to Brindleton Bay jest bardzo wymagającym otoczeniem odnośnie, wiecie, kurczę, no po co ma nam się zacinać, tutaj gubić
Shoma Falaru. Yeah. No. Hey. Class action.
Baba Sepine.
jakoś ten, to
Kimbala!
Arabeth.
wszystko.
Room! Ah, <laughs> Yanabi.
Może płynnie być w, innej, w innym miejscu, także dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, do jakiego miasta najlepiej byłoby ich przenieść.
Cool. Roshpa. Kwas.
Jeśli nie dacie mi znać, to sama to przeniosę po prostu gdzieś, gdzie będę uważała, że jest to słuszne.
Unya. Ogariz. <laughs> Kira.
Obejmij czule swoją ukochaną, zaproponuj masaż.
Fesh.
No, dobra.
Khalifa.
Oh.
<laughs>
Defunichu?
Co to było? Co?
Mmm.
Patrzcie, co to jest? Co to jest? O! Eee, bugi, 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 jakieś błędy, o rany koguta, rany koguta, co to się dzieje, co to się dzieje, no. No i co, kochani, mamy kolejny dzień, burza w końcu minęła, to jest wręcz niesamowite, niesamowite. Umyj e, sobie ręce, patrzcie, jaką mamy stertę prania tutaj już. E, weź sobie szybciutko to wyczyść, czy nastać jeszcze na jakieś śniadanie, dobra, sałatka owocowa jeszcze jest, jeszcze jest, ojeju, w końcu, w końcu wyrastają nam plony, wszystkie, cudownie, cudownie, dobra, pranie zostawimy na razie w spokoju. No, nie, nie czujesz się za bardzo swojo, co ja to w zupełności rozumiem. E, także tak, odchwaszaj teren to na pewno. I tutaj jedna z moich kochanych widzek tutaj napisała mi w jednym komentarzu, e, że jeżeli zaszczepisz wiśnie jabłko, powinien wyjść z tego granat. Mayumi Ishihama, mam nadzieję, że czytam to poprawnie, także serdecznie Ci dziękuję za pomoc tutaj. Mam nadzieję, że faktycznie tak się wydarzy, dlatego co, mm, potrzebuję wiśnie i jabłko i tak powinnam mieć, ale oczywiście jabłuszko. E, jabłko i gruszka tutaj jest, tutaj mamy wiśnie, a tutaj co mamy? A to jeszcze też nie. Oj, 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 co ja tutaj narobiłam? Nie mam jabłka. Patrzcie. Co żem zrobiła, nie? Hej, podobno ty i Mirek Molier przy-, za-, przyjaźnicie się ze sobą, on jest naprawdę fajny. No pewnie, twój tata oczywiście, że jest fajny, jak żeby inaczej, nie możemy nawet zaprzeczyć tutaj. No, także ogarniemy sobie tutaj na szybciutko. Może sprzedajemy, co? Sprzedajemy. Sprzedaj wszystko, zobaczymy, ile dam radę zarobić. Mam nadzieję, że coś zarobimy tutaj. Troszeczkę, kurczę, no wypadałoby te rachunki ogarnąć, także e, pewnie gdzieś pojedziemy. Ogólnie sobie tak poogarniamy tutaj, wiecie. Będzie długa seria.
Nie wiem, czy sobie z tego zdajecie sprawę, ale to będzie naprawdę długa seria, ponieważ ja wszystko, ale to wszystko robię z wami. Jeśli czegoś nie zrobię z wami, a sama, to też wam o tym dam znać, ale jak na razie to wszystko robimy razem. Nie, nie pójdziemy z tobą na randkę, wybacz nam, kochana, ale mamy troszeczkę tutaj roboty, ponieważ nasz Mark chciałby się tobie oświadczyć. No, chciałby się tobie oświadczyć, a na chwilę obecną, no, troszeczkę ciężko z tym idzie, ponieważ, no, wiecie, pieniążki, pieniążki, a za co się pierścionek kupi? Pierścionek się sam nie kupi, absolutnie. I tak sobie myślę, może pójdziemy na ryby. Chodź tutaj na ryby, troszeczkę powędkujesz, zobaczmy tutaj, co nam rośnie. Eee, dobra, zbierzmy cały plon i co? Może gdybyśmy gdzieś pojechali kop sobie, będziemy mieli może troszeczkę pieniążków. Tutaj, tutaj też sobie pokopiesz. No i widzicie, jak nasze życie tutaj wygląda. Kopiesz, zbierasz, sprzedajesz, kopiesz, zbierasz, sprzedajesz. No i tak, tak to się będzie tutaj raczej odbywać, dopóki jakby nasz Mark tutaj sobie bardziej życia jeszcze nie poukłada. Mm, już sobie tutaj poszukamy różnych rzeczy. Tutaj niestety nic nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. Tutaj możemy pieska nasłać, tutaj to, tamto. Mhm. Okej, tutaj mamy ogólnie takie miejsca, wiecie, gdzie możemy psinkę naszą wysłać, ale nie będziemy jej wysyłać. O, super, tak. Dobrze, zobaczymy, zobaczymy, co tutaj nam się uda. Patrzcie, mamy już osiągnięty trzeci poziom wędkarstwa. Całkiem dobrze nam to idzie. Spójrzmy, tutaj mamy strąga, mamy łososia i to powiem wam z kwoty całkiem, całkiem. Patrzcie, co złowił. Teraz złowił część do ulepszeń. Nie wiedziałam, że takie rzeczy też można wyłowić, ale fajnie, fajnie. Przyda się, z pewnością nam się przyda. Tutaj, o, i kolejną rybkę złowił. Powiem wam, że to aż ciekawe jest. No, naprawdę ciekawe jest, że tak szybciutko sobie poprzez łowienie ryb można ogarnąć sobie wszystko. No, nie wiem, ciekawe, czy jest lepsze od roślin, nie? Jeśli chodzi o zarabianie. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Ciekawa jestem. Patrzcie, kochani, i właśnie dzięki naszym rybom <laughs> stać nas na rachunki. No niestety muszę rachunki ogarnąć, bo nasza psinka jest w opłakanym stanie, nie mamy wody, nie mamy światła, nic nie mamy po prostu. No niestety musimy wszystko tutaj o, przeznaczyć na rachunki, niestety. W ogóle ja nie mam wanny, żeby naszą psinkę umyć, także no to to już w ogóle jest jakaś porażka. Chodź tutaj, przeszukaj kieszenie, zrobisz pranie jeszcze w wali. I patrzcie, jest pół do pierwszej, oni idą na spacer. Piesek jest w opłakanym stanie, z tego co widzicie, także będziemy musieli zarobić na wanienkę jakąś chociażby najtańszą.
Yy, ponieważ no nie mamy gdzie kąpać naszą psinkę tutaj piękną, kochaną, która się domaga cały czas spacerów, nie? I patrzcie, jak sobie szczeka do naszego e, tutaj Marka. My będziemy obserwować tutaj, czy coś po drodze nie znajdziemy. No, przyspieszmy sobie trochę tempo. Nie wiem, czy wy lubicie tak na przyspieszonym, czy na normalnym, dajcie znać. Jestem bardzo tego ciekawa, jak wy uważacie, jak jest najlepiej. Ja sobie często przyspieszam, <laughs> także naprawdę to będzie bardzo dla mnie istotna informacja. No, przytul też swoją psinkę, jak już tutaj się troszeczkę ogarniecie. Chodź tutaj sobie pokopiesz, tak przed snem. Ale wiecie co, już będziecie chłopaki musieli wracać do domu, jest bardzo późno, idźcie spać. Um, skorzystasz? No akurat dzisiaj tak to będzie wyglądało. Weź sobie prysznic i proszę iść spać. A ty, psineczko, też się ogarniesz. Dobra, widzimy się rano. <laughs> Kochani moi, nasz Mark zabrał do tych jakże cudownych, pięknych tutaj ogrodów naszą Elenę, także oni sobie chyba pójdą tutaj na spacer, pospacerują tutaj w tym jakże ogromnym, bym powiedziała, labiryncie, bo tutaj jest, no, powiem wam, że to jest niesamowicie, to jest tak pięknie. Patrzcie, mamy takie jakby oczko wodne tutaj, te kwiaty, to wszystko to jest tak genialnie zrobione, że ja jestem naprawdę na podziw. Na podziw. Jest tutaj prze, prze, przepięknie. Chodźcie tutaj sobie, usiądźcie razem, kochani. Macie piękną pogodę w końcu, tak długo czekaliście i bo cały czas pada i pada i pada. Ta pogoda w ogóle im nie na rękę, jak dobrze wiecie. Gdzie tu się spotkać, wyjść gdzieś. Dlatego stwierdzili, stwierdził Mark, że zabierze naszą piękność do innego miasta. I Mark postanowił, że właśnie w tym miejscu chce rozpocząć nową drogę swego życia. Chociaż jest mu ciężko, nie ma pieniędzy tak naprawdę, ale tak bardzo kocha swoją ukochaną, tak bardzo chce z nią żyć, tak bardzo chce się z nią związać, ponieważ no, jakby latka lecą, prawda? Nie, nie ma co ukrywać. Latka lecą. I dlatego tutaj poflirtujcie jeszcze razem. Niech nasza Elena też się jakoś tak, wiecie, nie domyśla. No kurczę, no to ma być z zaskoczenia wszystko. Okaż jej czułość.
Glarbis.
I zrobimy ten właśnie ważny krok. Oświadcz się jej, oświadcz się jej. Kamera mi ucieka. No, zrób to.
Schwabe? Niborf, Gajuf. Ah. Shanib Olaba.
Zgodzisz się?
Yibs.
Zgodziła się, ojoj!
Oh,
Cudownie, cudownie, cudownie. No super.
Bobby.
No, no i są narzeczeństwem, ale jakby nasza Elena nie wie. Ona myśli, ojejku, co to się stało? Takie rzeczy, ojoj, ale tutaj okazywanie uczuć, powiem wam, no szaleństwo, szaleństwo.
Mm.
No, ale kochani, to nie jest koniec.
Soul.
W tej pięknej okolicy. Patrzcie, jaka ta okolica jest przepiękna. Ona niesie ze sobą dużo, wiele więcej, dużo więcej niespodzianek. Zabierz naszą kochaną właśnie w to miejsce, tutaj, nad tym przepięknym wodospadem. Pomimo, że wiecie co, kochani, plan był troszeczkę inny, ale musiałam go zmienić. Ale nie musicie wiedzieć, jaki. Odnośnie łuku, miejsca łuku. Ale tutaj powiem wam, że tutaj jest przepięknie, tutaj jest tak uroczo, jejku, tu jest niesamowicie, naprawdę niesamowicie. Także lećcie, kochani, lećcie, Mark jeszcze nie zakończył tutaj <laughs> dzisiaj swoich planów. Chodźcie, chodźcie. Biegnie nasza ukochana. Pocałuj ją. Okaż jej swoje uczucie.
Fuma.
Że to jest jedyne, co, czego ci brakuje w życiu, to właśnie ona. Chcesz się każdego dnia budzić przy niej, a jakby jesteście wychowani właśnie w ten sposób, że przed ślubem ani noclegów, ani mieszkania, nic, ale ty już, już nie możesz wytrzymać.
Grobbelhina. Yebu. Ponka. Fazi. Blissett Orb. Tip Tip. Grobbel Nurksduri.
Tak bardzo ją kochasz.
Gibbs. Farb.
Wyjaw jej ten jakże wielki, ogromny sekret.
Delso. Uh-huh. Tribs. Eba. Pongi Defui Nutch.
<laughs> Benaya. Zibus Yemu Tib Tib?
Hmm.
Borb.
Ona pewnie się nie spodziewa.
Charb.
Nie spodziewa się? Jak myślicie,
Hubeba.
Distorta Flame.
spodziewa się, czy się nie spodziewa? Co?
Where's
Ciekawe, nie?
Boff Chonka Swello?
Ale wiecie, kobiety mają też intuicję swoją, więc być może, być może.
Shibando.
Także chodź tutaj, weź ślub.
Wait.
Wiem, że w takich ubraniach tak nagle, ale o to właśnie chodziło.
Ishna?
Im tak bardzo zależało na takim ślubie znienacka, a przynajmniej Markowi. I wiesz, że jego ukochana tutaj też bardzo tego pragnęła, żeby to było właśnie w ten sposób.
Phelps.
Bez osób trzecich. Także ej, nie mówcie, że się zacięliście. <laughs> Już myślałam, już myślałam, już się bałam.
Nay.
O, jak cudownie. Nie wiem czemu, ale mnie to tak po prostu... No nie, nie wiem, jak to ująć.
Yebosa Jack.
Wiem, że to tylko piksele, że tylko gra i tak dalej, i tak dalej, ale powiem wam, to jest takie, no...
Yaba.
słodkie. <laughs>
Jarjum. Zarazan.
No, bierzcie ślub, bierzcie.
Yebene.
O, jest i pierścionek. No, pięknie.
Wiecie, co jest cudowne, że ona się zgodziła i ona się będzie musiała do nas przeprowadzić. Tak. Także no, tatuś, tatuś nie zdążył wyremontować domu. Ale cóż zrobić? Nie będziemy żadnych pieniążków brać, bo jak widzicie, jego, jej rodzice jeszcze, jeszcze tak koczują, koczują, ale dadzą sobie radę, zobaczycie. Ich też będziemy ogarniać w którymś odcinku. Myślę, że poświęcimy właśnie czas dla rodziców Eleny. Także ucałuj jej jeszcze dłonie, opowiedz o tym, jak bardzo ją kochasz, że to jest twój najszczęśliwszy dzień w życiu. Pocałuj ją w policzek. I pocałuj z pasją. Myślę, że nasi simowie już o, będą wracać po prostu do domu. I czas na Maxa zająć się tutaj <laughs> już naszą, wiecie, zbieraniną roślin. Ona będzie się oczywiście pewnie zajmowała rybkami, nie rybkami, domem i tak dalej, więc myślę, że wszystko <laughs> będzie szło w bardzo dobrym kierunku u naszych simów. Ważne, że są szczęśliwi. A wy jak myślicie? Szczęście, nieszczęście, szczęście, nieszczęście? Czy to nie za szybko? Wydaje mi się, że nie. Czemu miałoby być za szybko? Wydaje mi się, że takie decyzje, jeśli dwoje osób się kocha tak bardzo właśnie jak tutaj nasza dwójka, to, to czemu z tego rezygnować? Czasem trzeba żyć chwilą i wiecie, myślę, że czasem nie warto czekać. Jeszcze przy okazji chciałabym was troszeczkę przeprosić mimo wszystko, ponieważ jakby e, zauważyłam, że e, zapisy z live'ów troszeczkę się przycinają, za co was przepraszam i jakby nie wiem, czemu to tak jest spowodowane, ale też stwierdziłam, że kurczę, głupio byłoby tego nie wstawić, te ścinki się tam zdarzają, mam nadzieję, że nie jest to aż tak bardzo upierdliwe, za co jeszcze raz was bardzo przepraszam, bardzo, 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 bardzo. Zapraszam na Twitcha, jeśli chcecie na żywo uczestniczyć właśnie w pogrywaniu w różne gry, nie tylko właśnie The Sims, aczkolwiek The Sims to jest moje serduszko, moja pasja i mam nadzieję, że tą pasją będę się mogła z wami dzielić i że będziemy tutaj wszyscy razem. Dobra, cześć i miłego dnia, miłego wieczorku, zależy kiedy to oglądaliście. Pa!